Widzę. Wysiądź i ja ich trafię.
Lutuj, lutuj do niego. Gonię go, chuj. Nie, szkoda amunicji, nie ma.
Dostał!
Kurwa, ale go...
Zawracaj.
Co on ma?
Stary. Ty!
Apteczka.
Matrix 12, 212 PL, don't kill! <laughs> Tylko nie wiem, kto też to ten ziomek, czy nie.
Adam! Adam jesteś?
Ta, co tam?
Co tam? Ta.
Czemu zadymałeś Kacpra?
Bo strzelali do mnie i myślałem, że to on.
Ale on nie będzie do ciebie strzelał, jedynie jak będzie koniec. To wtedy będziemy się umówimy.
No wiem, no ja się zlękłem i strzeliłem full auto i trafiłem mu w głowę.
Ja pierdolę.
Full auto śmierdzi tak zwane. A Kasper mówił, że jedynie jedną kulkę banie dostał i koniec.
Ej chłopaki, ale ja gram ostatnią, jak coś było, to sprawdzian.
Ja sięgam, ja tak, ja też słyszałem, że...
Znaczy nie sprawdzian, tylko pracę klasową.
Nagle widzę jedna pestka i leży, nie? A to ja też mam pracę klasową.
A ja sprawdzian z lektury.
Ja jutro pracę klasową mam z matematyki. Mamy mnożenie i dzielenie pisemne.
Piątek.
A, spoko.
Czego?
Ale będziesz miał kurwa wycinków do wklejenia na początek, nie?
Ej, są jakieś Polaki? Jeszcze poza nami?
Jak to się mówi w grze?
Alt lewy.
Witaj Wiesiu, elo Wiesiu, co tam?
No siema, siema.
Tylko twoja mama.
Chcesz z nami być w teamie, Wiesiu?
Ej, weź sobie swój kanał tutaj za ten. To są kurwa gimbusy, to jest najlepszy target.
Czekaj, jak to się pisze? World, dobra.
Nie za ten, tylko Matrixą wagą ma downa, nie?
Kto to mówi?
Ej, wiecie, że ten typek kucyk, nie? Co tu stoi, to on nagrywa to na YouTube?
Jo?
No, on ma ten, dużo subów.
Dużo subów.
Nie mów, że mam dużo subów.
500 subów ma.
Qck, nagramy coś wierzę.
Spoko.
Wejdźcie i dajcie suba mu. Fajny ma rzeczy.
Fajny ma rzeczy.
I wyślijcie znajomym. Naprawdę fajne filmy.
Fajne filmy.
Jo, niech poda kanał.
Nie podałem?
Co?
Aha,
Podał, imperqck.
Mam 11 lat i gram w
Imperkucyk.
Zostawcie go, nic nie poda wam.
Minecrafta, nagramy coś wierzę.
On się wstydzi bardzo, nic wam nie poda, musicie oglądać go na YouTube i samemu dać. Musicie...
On pierdoli, ty.
Nie wiem, co on pierdoli.
Ale on nie mój kumpel się...
Mam 10 lat i gram w Minecrafta,
Kolego, już nie, ale już nie mądruj się.
Nie mądruj się.
Imperkucyk ciekawy nick.
Po co?
Bo tu nie dostaniesz piątki za aktywność gościa.
Aktywność gościa.
No to beka. Dobra, koleś wygrał zaraz.
Dobra, to się zaczyna się.
No.
Dobra, to Polacy, nie strzelamy do siebie, nie?
Dobra, to Polacy nie strzelamy do siebie, nie?
No strzelaj do Polaka. <laughs>
Spoko, spoko.
Dobra, to rozwalamy tych kurwa
Dobra, to rozwalamy tych kurwa
Nie no.
Amerykanów i Anglików.
Amerykanów i Anglików.
Ja mogę nie, do ciebie mogę nie strzelać, do Matrixa mogę nie strzelać, a do innych będę strzelał.
Ej, do mnie też nie strzelaj. Ja nic ci nie zrobiłem.
Bo
Nie, ja do Wieśka też nie strzelam, Wiesiek jest spoko.
ja do tego kucyka też nie strzelam, bo
Ej.
<laughs>
nagramy coś więcej, mam 11 lat i gram w Minecrafta, nagramy coś więcej.
Okej.
Ja myślę, że mamy ten, mamy...
<laughs> TVN.
Dobra. Widzę cię dosyć blisko.
Ja też cię widzę. Ty jesteś chyba... Nie, nie jesteś na drugim skrzyżowaniu.
Ty, ja tu mam snajpera, nie? Dobra, ale muszę się chować. Gdzie jesteś?
Na skrzyżowaniu. Takim jednym.
Potrzebuję plecaka, ziom. Nie wiem, potrzebujesz pomocy czy coś?
Nie, na razie nie. Mam broń, mam... Wszystko mam na razie, ale byśmy się mogli spotkać, nie?
Okej. Dobra, idę do ciebie.
Uważaj, w tym jednym budynku jest kurwa typek. Byś go może sobie mógł zajść od...
W którym budynku?
Po twojej lewej, taki z flagą amerykańską.
Dobra, widzę. Fire Department.
No, to on tam jest, widzę go.
Idę do niego.
Jest z przodu, przed tym budynkiem stoi, nie? Ja tam jadę samochodem, kurwa.
Leży.
Nice. Dobra, zbieram fanty i jedziemy, kurwa. Masz plecak?
Dobra. Nie.
To weź jakiś plecak skombinuj.
Ty chyba widzę.
Ej, jadą.
Czekaj. Słyszę. Muszę się schować, czekaj.
Ta, jadą. Wyjechali z miasta. To chuj z nimi.
Pojechali se, tak?
Ta, pojechali se.
Mam plecak.
To bierz.
Ty masz lunetę, bo ja mam snajperę.
Zbieraj fanty i tak, jest tu luneta przy tym, pa. Przy tym karabinie jest luneta, jak chcę go... Ja go wziąłem, czy... Może ja go wziąłem, poczekaj. Ta, mam.
To dawaj. Wyrzuć. Thanks. Czekaj. Dobra, mam. Okej. To jest Grizzly, zajebisty. Dobra. Kierujesz?
Mhm. Już tylko sobie założę rzeczy na broni. Dobra.
Ty kumasz, że ja do tej pory tak grałem, że ten? Że...
O kurwa, ty, zobacz co się dzieje na mapie. Daleko od nas jest koniec. Arlington Farm będzie.
Spoko. Ty!
O kurwa. Nie wiem, gdzie.
Czekaj, gdzie? Gdzie? Czekaj, wysiadłem, wysiadłem! Wysiadłem.
Mhm. Już?
Gdzie oni są? Gdzie? Nie, czekaj, gdzie to było?
To daleko, daleko.
Aha, dobra, to wsiadam.
Mhm.
Jestem. Kumasz, że do tej pory jak grałem w tą w Unturneda, to nie wiedziałem, że jest bullet drop?
Jest, jak chuj.
I ja non-stop do typów.
Poczekaj, wezmę sobie, tu widzę bandaż, a ja nie mam żadnego.
Ja mam jeden tylko.
Zobaczę, może tu gdzieś jeszcze jeden jest. O, apteczka, dobra, git.
Powiem ci, że też jest trochę inny bullet drop niż w Easy.
Dobra, ho.
Jest mocniejszy, tam jest trochę chyba słabszy.
Oho, jadą gdzieś. Weź sobie jakiś karabin może przełącz, bo gdzieś jadą, patrz, patrz.
Co? Widzę. Wysiądź i ja ich trafię.
Lutuj, lutuj do niego. Gonię go, chuj. Nie, szkoda amunicji, nie martw się. O kurwa, ależ go, no dobra.
Dostał! Zawracaj! <laughs> Stary.
Co on ma? Co on tu ma?
Ty!
Apteczka.
Matrix 12, 212 PL, don't kill! <laughs> Tylko nie wiem kto też to ten ziomek, czy nie. Ale beka, nie? Ty, mi zostały 3 naboje do Grizzly. <laughs> Jakbyś gdzieś znalazł, to poproszę, nie? <laughs>
No poczekaj, tu nie leży... Ty, tu leży Timberwolf magazyn i Grizzly magazyn, gościu.
Dawaj, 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 czekaj, gdzie?
No już mam. Ja mam go przy sobie, już ci daję, pa.
Dobra. Dawaj.
Grizzly. Dobra, już siadam do wybryki, nie?
Ty, ale dalej. A, mam, dobra. Ale mam tylko 5 na 5. Dobra, jestem, wsiadłem, no. Jedziemy. Ty, ale światła to mógłbyś wyłączyć, ziom.
Jak się wyłącza?
Nie wiem. <laughs> Wysiadłeś.
Ty, prawym przyciskiem myszy, no zajebiście, kurwa, intuicyjne, nie?
O. <laughs> Na shifcie czy na G?
<laughs>
A nie, na G jest... <laughs> Okej. Ty, ja w H1Z1 ostatnio...
Policja, kurwa.
Słuchaj, ostatnio miałem policyjkę, nie?
Nie zwracajmy na siebie uwagi!
<laughs> Słuchaj, w H1Z1 miałem policyjny, nie? I włączyłem niechcący syreny i chuj, nie można było wyłączyć, bo taki bóg był, nie? I chuj. Wszyscy mnie słyszeli z mapy, więc zostawiłem samochód i się ukryłem za górką. A koleś do niego strzela gdzieś tam, bo myślał, że jestem w nim i chuj, zabiłem go od tyłu.
Ty wiesz, że teraz zaczyna się dym, bo jeżeli ktoś już jest na tej farmie, a na pewno jest, bo widziałem, jak wyjeżdżał z miasta, to będziemy, kurwa, jak na tacy, nie?
Dobra, tego zdejmę. Jak będzie wychylał, tego zdejmę.
Znaczy, no musisz, nie? Ale poczekaj, to my się gdzieś tam od tej górki zaczaimy, nie?
No spoko.
Ej, co tu jest przed nami? A.
Słyszałem gdzieś jakiś pojedynczy strzał, ale możliwe, że bardzo daleko. Albo mi się pomyliło.
Ja to bym dalej z buta szedł, nie?
No jak chcesz.
Ty jeszcze poczekaj, chodź, splądrujemy jeszcze tam ten tunel, może coś będzie fajnego.
Ty, ale widzisz, że my... Aha, tu się mapa kończy, okej.
W takich miejscach często są te najlepsze bronie, nie? Może tu będzie jakiś magazyn do Timber tego?
Dressing.
Nie, nic tu chyba nie będzie. Military magazine. Sabertooth magazine to też chyba chuj raczej.
Okej, czekaj, muszę tylko dressing sobie ustawić na hotkey.
Masz jakiś grip?
Coś tam miałem, wiesz?
Bo ja nie mam nic, aby mi się przydał.
Chociaż nie, grip mam, ale użyty, wiesz? Czekaj, już ci mówię, co mam.
Dobra, chodź, pędzimy.
No nie, zwykły mam, standardowy.
Jeszcze zobaczę tutaj.
Uważaj, tam ktoś może być.
Nie, tu raczej nie, bo tu się nie kończy mapa.
I chuj jebnie.
Tu nic nie ma.
Dobra, to złaź.
Dobra, to pędzimy na tą farmę, nie?
Mhm. A, z buta, dobra.
No z buta myślę, bo to wiesz jak kurwa jest. Ej, wyjebmy szybko wszystkie niepotrzebne rzeczy i zobaczmy, czy mamy coś, czego może druga osoba potrzebować. I kurwa zaraz tak to jedziemy z koksem.
Dobra.
Magazynki, kurwa. Nie, to jakieś celowniczki pojebane, to nie potrzebuję.
Mhm.
Nie, no chyba nie, dobra. Bandaż jeszcze skraftuję jeden.
No ja sobie wezmę magazynek, skoro ty nie potrzebujesz. Może się przyda. No ja mam jeszcze drugą broń w sumie, poboczną.
Masz sabertootha może?
Znaczy... Nie wiem jak to wygląda. Nie, chyba nie mam.
Dobra, to idziemy tą farmę. A masz jakiś celownik lepszy niż kolimator? Taki z przybliżeniem jak...
Wszystkie wyjebałem, wiesz?
Aha, okej, dobra. Dobra, po cichu.
Sniperę wyciągnę.
A nie, to w ogóle to jest w lewo i tam. O, dobra. No dobra, skautuj, czy coś w oknach nie stoją.
Nie widzę.
Dobra, stań tutaj, gdzie ja jestem i zobacz, czy leżą na skrzyżowaniu jakieś rzeczy, bo możliwe, że tu jeszcze nikogo nie było. Jest, dobra, widzę jednego typa.
Czemu ja nie mogę...
Widzę jednego typa, jest za domkiem.
Gdzie? Gdzie?
Między domkiem a żółtym samochodem. <clears throat> Patrz, koło żółtego samochodu.
Widzę. Strzelam!
No. Nice.
Dostał!
Dobra, to myślę, że tam nikogo więcej nie ma, bo go już ten napierdalali.
Stary, jakiś shot, nie? Ty, dlaczego ten magazynek był taki, że ja tylko miałem...
Dawaj, dawaj, zapierdalamy. Tylko bierz broń na bliską odległość.
Dobra, ty ten Grizzly magazynek to mi dał dwie naboje tylko, nie?
Możliwe, no, bo to był podniesiony po typie, nie?
Kurwa. Widzę bandaż na parterze po lewej w domku. Ty, ale wyrwał bułę, nie?
Co on tu ma? O, to co ja chcę, czyli Sabertooth. Granat.
Oj, coś mnie cofa, jakieś lagi czy chuj go wie. Ty? Strzały! Po lewej.
Tak. Chodź tam w domku.
Jeszcze nie widzę, ale słyszałem.
Zobacz, czy nie będzie jakiś magazynka do Grizzly'ego. Nie, Timberwolf tylko.
Ty, dobra, ja też mogę ewentualnie.
Dobra. Ej!
Gdzie? Gdzie? Nie widzę.
Dobra, chuj, chowamy się w domku.
Do domku, chodź.
Czekaj, tu było wejście do góry.
Mhm. Dobra. I z tej strony jednej był. Nie widzę, ale słyszę.
Czekaj, ja sobie zakładam Timber... tego.
Chyba widzę nawet typa. Ta, widzę.
Zakładam sobie Sabertooth. Gdzie? Gdzie jest?
Za nisko.
Gdzie jest? Bo ja też mam snajperkę. Cyk.
Kurwa, koniec na... A nie, mam jeszcze trzy.
Widzę go.
Tylko ciężko mi go trafić, wiesz?
Nie mogę go trafić w ogóle. Nie, nie chuja, nie mogę.
Trafiłem go.
Jak wysoko celujesz?
Oj, wysoko.
Ale jak bardzo?
Raz, dwa, trzy. Na czwartą kreskę.
Nie, nie mogę go trafić.
Dobra, on nas nie trafi za chuja. Nie ma szans.
Dwa naboje mam, więc chuj.
Będzie musiał podejść. Nie marnuj, bo to jest jeden strzał zawsze. Łatwiej.
No, już nie mam ten. Ty blisko jest chyba gdzieś, czy co? Nie.
Ta, chyba gdzieś blisko.
Ja go ciągle widzę, kurwa. Gdybym miał inną broń, to bym go... Ty, do niego kreska się, ta.
Ale on zaraz będzie spierdalał. No.
Ty, ale po lewej tutaj ktoś był wcześniej, wiesz? Słyszałem jakieś strzały.
Ta, też słyszałem. Ej, nie ruszajmy się, bo będziemy tak słyszeć kroki z tych, nie?
Za dużo. Ty, nie widzę już go. Zmienił pozycję chyba.
On w lewo spierdalał. Jest, widzę go, pod drzewem jest.
Okej, jak będzie.
Widzisz? Widzisz go?
Nie, nie. Widzę. Teraz mogę go trafić.
Teraz go trafiłbyś, myślę.
Kurwa. Dobra, schował się.
Dostał ode mnie!
Schował się.
Dobra, ale on krwawi, a strzałka go goni, nie?
Wiesz co? Patrzę dół jak coś.
Strzałka go zaraz dojedzie. Zdech.
Dobra.
Chyba zdech. Chyba zdech. Nie, dobra, ucieka przed strzałką.
Jak mi się skończy do Grizzly, to se zmienię...
Jest za drzewem teraz.
Którym? Ty, a czemu tu się strzał... Tu się... Aha, bo u nas się kończy, dobra, spoko. Myślałem, że źle obliczyłeś.
Dobra, teraz jest na polu.
Widzę typa po lewej od ciebie, na drodze biegnie.
O, ale headshota dostał ode mnie, kurwa. Dobra, ja zmieniam broń na blisko, bo...
No. Był tu blisko, nie?
Jest, widzę go.
Gdzie? Mów gdzie.
Przy drzewie, kurwa.
Widzę. Leży... Nie, nie, ale dostał. Mocno dostał.
Zaraz go dojedzie kreska, jak nie wyjdzie z tego drzewa.
Ja muszę zmienić broń, bo Grizzly już nie mam na ammo.
Zajebany.
Nice.
Tylko że się wykrwawił zaraz na śmierć.
Kurwa!
O kurwa, kreska!
Zabił mnie, nie? Bo zmieniałem broń. Ty, kreska bez kitu. Fuck. Bijesz?
Zajebałem go.
Nice.
<laughs> 8% HP mi zostało i chuj.
Wygrałeś. A, to nice.
A, wygrałem.
Ty wiesz co?
Na farcie go postrzeliłem, bo bez tego vertical gripa się nie da strzelać, nie?
Ty, ta reklama... No, ty, ta reklama mojego kanału to wiesz, jak ich zabiliśmy, żeby jakieś minusy nie zaczęły iść. <laughs>
Wyjebane, ej, nieważne jaka atencja, ważne, że jest.
No niby tak, ale niekoniecznie. Dobra.
Co tam?
Adam, Adam, gratuluję.
Co? Dzięki, dzięki.
Brawo.
Dzięki, kumple, dzięki wam, przyjaciele.
<laughs>
Dzięki.